Marzenia się spełniają, przekonali się o tym mieszkańcy Micharzewa w gminie Wągrowiec. dwudziestego piątego czerwca nastąpiło uroczyste otwarcie Ośrodka Edukacji Ekologicznej.
Zrealizowany w Micharzewie Ośrodek Edukacji Ekologicznej jest projektem bliźniaczym z ośrodkiem zrealizowanym w Kobylcu, którego, którego otwarcie nastąpiło już nieco wcześniej. Ten w Micharzewie dedykowany jest ochronie krajobrazu i wartości krajobrazu w naszej przestrzeni. Dedykowany jest także znaczeniu roślin, owadów, ziołolecznictwa w życiu człowieka. Stąd jego wyposażenie oraz ścieżki edukacyjne nawiązują do myśli przewodniej nurtu, dla którego on został stworzony. Poza tym ten ośrodek to także dom wiejski, miejsce spotkań dla mieszkańców całego sołectwa Kaliska.
Wyremontowana świetlica stała się obecnie wizytówką wsi. Będzie też miejscem wspólnych spotkań dla mieszkańców Micharzewa, gdzie będą mogli organizować różnego rodzaju uroczystości i imprezy integrujące społeczność. Obiekt o powierzchni użytkowej stu dwudziestu czterech metrów kwadratowych wykonany został w technologii tradycyjnej murowanej. Budynek jest ocieplony i wyposażony we wszystkie instalacje. Ośrodek posiada też panele fotowoltaiczne, a ogrzewany jest za pomocą powietrznej pompy ciepła. W ramach tego zadania powstała też ścieżka edukacyjna.
Zapraszam, proszę uprzejmie.
Gdzie tutaj, tak?
Tak, proszę naciąć. Uwaga na paluszek.
Byłoby mniej trochę.
<laughs> Ślicznie, dziękuję bardzo. Proszę Państwa, Ośrodek Edukacji Ekologicznej w Micharzewie uważam za otwarty.
Po przecięciu wstęgi i uroczystym poświęceniu obiektu przez księdza proboszcza Marka Rerka wszyscy zostali zaproszeni do środka, gdzie mogli obejrzeć wystawę fotografii ptaków i dzikich zwierząt w naturalnym środowisku sołectwa Kaliska, podpatrzonych i uwiecznionych przez Patryka Harmacińskiego. W ramach projektu zakupione zostało wyposażenie umożliwiające prowadzenie działań z zakresu edukacji ekologicznej.
Tutaj właśnie w takich pomieszczeniach zrobić te badania i uczyć ich po prostu tej, tej przyrody, no i żeby promować, prawda, ochronę środowiska i właściwe wzorce. Dziękuję, panie wójcie.
W uroczystym otwarciu ośrodka udział wziął między innymi Jacek Bogusławski, członek zarządu województwa wielkopolskiego.
Dzisiaj otworzyliśmy Ośrodek Edukacji Ekologicznej w Micharzewie. Całość inwestycji ponad milion złotych, siedemset dwadzieścia tysięcy z samorządu województwa wielkopolskiego, z naszego W R P O. Proszę trzymać kciuki za kolejne nasze rozdanie, bo w tego typu miejscowościach potrzebne jest wsparcie, a u nas będziemy o to dbać i liczę, że kolejna perspektywa unijna spowoduje, że będziemy tu mogli dalej rozwijać naszą piękną Wielkopolskę i spełniać marzenia tutaj mieszkańców z północnej jej części.
Ośrodek Edukacji Ekologicznej był marzeniem dla mieszkańców wsi Micharzewo. Teraz, kiedy marzenie się spełniło, jest kolejne.
Ta
Nowo oddany ośrodek będzie służył nie tylko do celów edukacyjnych, ekologicznych, ale również będzie służył mieszkańcom jako tak zwana świetlica wiejska. Będziemy mogli tutaj robić sobie zebrania wiejskie, omawiać problemy, jakie mamy, czy zamierzenia, jakie chcemy wykonać w przyszłości. Przy okazji mogę powiedzieć, że skoro marzenia się spełniają, co widać za mną, za moimi plecami, następnym marzeniem naszej wsi jest posiadanie, znaczy wybudowanie ścieżki rowerowej do Wągrowca, ponieważ dużo młodzieży jeździ. Jest to trasa dosyć ruchliwa i niebezpieczna. Mam nadzieję, że również to marzenie uda nam się zrealizować.